Siema, jak leci, co słychać? Zaczynamy dzisiaj nowy okres w treningach. Zmieniamy powtórzenia. Było 5 na 5, czas się przerzucić na 12, 10, 8, 6. Także zaczynamy dzisiaj sobie nowy trening. Mięśnie to odczują nieźle. A dzisiaj akurat bareczki. Tu sobie zaczniemy od stojaków. Zaczniemy sobie od stojaków i mocno na 12 powtórzeń. Coś się oczywiście zmniejszy ciężar, bo to już nie jest to samo co 5 na 5. Coś innego, będzie nowość dla mięśnia. Także zaczynamy, nie? No i pierwszy trening na 12 powtórzeń. Mam tu jakieś 73 kg. Mam nadzieję, że ruszę te 12 powtórzeń. 12 powtórzeń poszło. Tak do kąta prostego, oczywiście w łokciu daję, nie niżej. Co niektórym może się to nie spodobać, ale jest ok. Dołożymy coś i spróbujemy zrobić 10. O, to będzie morderczy trening. Coś innego. No i pierwsze ćwiczenie zrobiłem 12, 10, 8, 6, tak książkowo, ale powiem, że trzecia i czwarta seria to już była naprawdę walka. Barki się pompują. O, cyk, spina. Jadę z drugim ćwiczeniem. Będzie unoszenie do przodu. Mały ciężar, bo jeszcze nie wiem, ile dokładnie ruszę.
O, fajnie ciężar dobrałem. To jest 18 kilo. Z sztangą oczywiście. 18 kilo, ale jest ogień. O masakra. Jest ogień te 12 powtórzeń. Będą jutro zakwasy na barkach jak szlak. Uff. Ciężki temat. Ale damy radę. Damy radę. Jeszcze 3 ćwiczenia. Dam radę. Lecimy dalej. I tu niespodzianka. Na tym ćwiczeniu, to jest nosy do góry właśnie, zrobiłem 12 powtórzeń. Druga seria 10 i trzecia seria też 10. Oczywiście za każdą serię dokładając. I została jeszcze jedna seria, czwarta. Dołożyłem oczywiście, pewnie zrobię 8. Także coś tu jest nie halo. <laughs> Za dużo siły pewnie. Lecę dalej. Trzecie ćwiczenie zrobię unoszenie. Ale to z tym drugim ćwiczeniem, tak jak mówiłem, z tym unoszeniem zrobiłem 12, 10, 10, 8. Oczywiście cały czas dokładając po 2,5 kg. Troszkę za dużo siły było. Ale na 12 nie dam rady więcej jak 12, a na mniejszych ilościach powtórzeń już dałem więcej niż zamierzałem. Zamiast 8 było 10. Ale fajnie. Lepiej dwa powtórzenia więcej, bo jest siła, niż dwa powtórzenia mniej, bo nie ma siły. Dobrze, tu mam teraz ze sztangą jakieś 48 kg. Spróbuję ruszyć na wysokość cycków mostka, nie więcej. 13 powtórzeń, ale jest ogień. Barki to czują te 13 powtórzeń. Jest dobrze.
Gdyby te barki tak cały czas mogły wyglądać, fajnie by to wyglądało. <laughs> Ale nie jest źle jak na starca i naturala. Nie jest źle. Ok, lecimy dalej. Trening zakończony. Barki spompowane. 12, 10, 8, 6. Fajnie dzisiaj książkowo poszło. Ja się żegnam, a z twojej strony komentarz oczywiście. Co źle zrobiłem, co dobrze. Like, subskrypcja i lecimy dalej. Także cyk spina i do następnego. Cześć.